Plotkowano o rozwodzie Barbary Kurdej-Szatan. Jej mąż zareagował zdecydowanie. Konkret. Barbara Kurdej-Szatan to w polskim showbiznesie postać bardzo wyrazista. Nieco w cieniu wielkiej gwiazdy znanej m.in. z M jak Miłość znajduje się jej mąż, Rafał Szatan, który także jest aktorem. Jakiś czas temu plotkowano o kryzysie w ich związku, a nawet o rozwodzie. Do tych informacji odniósł się małżonek Barbary Kurdej-Szatan. Zareagował zdecydowanie. Barbara Kurdej-Szatan mąż, dzieci. Barbara Kurdej-Szatan i Rafał Szatan dla niektórych uchodzą za małżeństwo, jak na świat show biznesu, nietypowe. Nie słychać u nich o żadnych awanturach czy większych konfliktach. Mają swoje pełne szczęścia rodzinne gniazdko, a w nim dwójkę dzieci, córkę Hannę, 13 lat, i syna Henryka, 5 lat. W maju aktorkę i jej męża mogliśmy podziwiać na odważniej fotce. Barbara Kurdej-Szatan pozowała wówczas niemal bez ubrania. Innym razem, przy okazji kolejnej rocznicy ślubu, była gwiazda M jak Miłość otworzyła się na temat swojego związku z Rafałem Szatanem. Dziś nasza 13. rocznica ślubu. Tak wiem, wiem, nuda, znowu zakochane zdjęcia, uśmiechnięte i przytulone. Chyba zdajecie sobie sprawę, że to oczywiste, że te 13 lat zawsze tak nie wyglądało. To normalne. Każdy związek przeżywa swoje wzloty i upadki. Bywa różnie. Ale to w nas najbardziej właśnie kocham, że wszelkie przeciwności pokonaliśmy i pokonujemy. Oby tak dalej, bo łączy nas miłość? Niby banalne, a najprawdziwsze. Dziękuję kochanie za te lata i z niecierpliwością wypatruję kolejnych, wspólnych, pięknych. Napisała aktorka w szczerym poście na Instagramie. Mąż odniósł się do plotek o rozwodzie Barbary Kurdej-Szatan. Konkret. Mimo tego, że w małżeństwie wieje pozytywną nudą, to różni złośliwcy co jakiś czas kolportują nie mające żadnych podstaw plotki o rozstaniu, a nawet rozwodzie Barbary Kurdej-Szatan. Do tych absurdalnych rewelacji odniósł się jej mąż w rozmowie z Plejadą. I to jest konkret. Barbara Kurdej-Szatan pokazała włosy na swoim brzuchu. Potężna kępa.
Takie komentarze nie są przyjemne i powodują, że faktycznie się tym przejmujesz, ale już po tylu latach wiemy, jak na to reagować. Raczej nie bierzemy tego do siebie i obśmiewamy takie plotki. Niektórzy traktują to poważnie i czytając takie nagłówki, biorą to za prawdziwą informację. Staramy się nie zwracać uwagi na takie sytuacje, przeczytać, uśmiechnąć się, no tak, znowu ten sam nagłówek i mieć to gdzieś i żyć dalej. Przejmować się faktycznie swoimi sprawami i tym, co jest dla nas ważne, podkreślił Rafał Szatan. Nic dodać, nic ująć. W tym roku od ślubu minie 14 lat.